Od nowojorskiego Long Island przez Stamford w Connecticut, przez Trenton, stolicę stanu New Jersey, przez Pensylwanię, stolicę Waszyngton, Michigan, Teksas i po słoneczną Kalifornię. Wszędzie tam amerykańska Polonia wsparła Fundację Jurka Owsiaka. Zebrane pieniądze wciąż będą liczone, ale już można podać pierwsze liczby. Z góry można założyć, że sztab Trenton przekroczy 150 tysięcy dolarów. Sztab ten organizował również zbiórki w okolicach Filadelfii. Po 5 latach przerwy orkiestra wróciła do San Francisco. Tam zebrano ponad 3000 dolarów. W San Diego to kwota około 7000 dolarów. To ponad połowa więcej niż 12 miesięcy temu. Duży piknik zorganizowano w Austin w Teksasie. Do puszek trafiło ponad 21 tysięcy dolarów. Kilka osób kwestowało pod polskimi kościołami w Stamford w Connecticut i uzbierano 1500 dolarów. Tradycyjnie już idei Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uczono w polskich sobotnich szkołach, gdzie także organizowano zbiórki. W ciągu 33 finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy amerykańska Polonia do Polski przekazała kilka milionów dolarów. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.